W kadrze narodowej w parabadmintonie na 5 zawodników troje jest z Opolszczyzny. Z zakończonych mistrzostw świata w tej dyscyplinie polscy zawodnicy przywieźli 4 medale. Srebrne Bartłomiej Mróz, brązowe Maja Bartusz. Zawodniczka jeszcze wczoraj niemal prosto z lotniska pojechała na trening, bo trening, jak wiadomo, czyni mistrza.
To powtórna, choć nieoficjalna dekoracja brązowymi medalami Mistrzostw Świata.
Pierwsze medale, takich do tej pory nie było. Mamy nadzieję, że będzie ich więcej.
A to już gratulacje od kolegów z klubu Wiktoria Domecko. W tych właśnie barwach na co dzień gra pani Maria, przez bliskich i znajomych nazywana Mają.
Wprowadzam ją w grę, natomiast chcę, żeby też grała jak największą ilość spotkań z różnymi osobami.
Pierwszy kontakt z parabadmintonem pani Maja miała w ubiegłym roku na zlocie osób niskiego wzrostu. Tam spotkała zawodnika Bartka Mroza i trenera kadry narodowej Tomasza Zioło. I tak się zaczęła jej przygoda ze sportem. Przygoda medalowa.
Była duża trema, bardzo się denerwowałam, bałam się, obawiałam się, co będzie. No, zawsze jakaś trema jest przed każdymi zawodami.
Na zakończonych właśnie Mistrzostwach Świata Bartek Mróz, teraz kolega Kadrowicz, zdobył 2 srebrne medale, choć marzył o złocie.
W tym roku liczyła tylko piątka zawodników nasza kadra, ale przywieźliśmy 4 medale, w tym 2 brązowe Maja Bartusz i 2 srebrne ja przywiozłem, więc to jest mimo wszystko duży sukces.
Wynik bardzo dobry, bo jak patrzymy na statystyki z państw europejskich, jesteśmy na drugim miejscu. Najlepsi są Anglicy, no ale Anglia to jest potęga, jeśli chodzi w ogóle o badminton.
Sukces pani Mai to systematyczna praca. Treningi odbywają się 4 razy w tygodniu późnym wieczorem, ale to właśnie one czynią z zawodnika mistrza.